Ciao amici, melduję się na Sardynii, dotarłam. Stoję teraz w okropnie gorącym piachu i za dużo chyba tu nie wytrzymam, ale chcę nagrać dla Was update, że jestem i że żyję. Mam w ogóle nadzieję, że mnie widzicie, bo ja nie widzę nic. <laughs> Jest pięknie, jest bardzo gorąco i dzisiejszą wiadomością dnia jest to, że Cinzia i Niko poprosili mnie, żebym była świadkiem ich. <laughs> Więc tego się zupełnie nie spodziewałam i od razu troszkę wpadłam w panikę, bo nie wiem, czy moja sukienka jest mm, odpowiednia, no i wiadomo, co z fryzurą i z, ze wszystkim, wszystkim. Nie byłam przygotowana na bycie świadkową, ale jestem bardzo szczęśliwa i im e, wdzięczna. I wiecie co, serio, to chyba na tyle z update'u, bo muszę wracać do wody, bo poparzę sobie stopy, więc y, do zobaczenia. Byłyśmy już rano, sorry, troszkę jest ciemno, a już wchodzimy. Byłyśmy najpierw rano odebrać sukienkę na ślub dla mamy Cinzi. Potem byliśmy e, u florystki wybrać kwiaty na ślub, ostateczne e, aranżacje potwierdzić, a teraz odwiedzamy ich nowe mieszkanie e, i zabieramy parę już rzeczy. Tutaj patrzcie, jak wspaniale coffee machine, e, Lavazza U. Wchodzę do mieszkanka. Uwaga, uwaga, za chwilę pojawi się światło. <laughs> Więc wcześniej dla Was nie nagrywałam, bo troszkę dużo się działo, a teraz jest dobry moment. To jest chyba najlepsza część tego mieszkania. Patrzcie, jaki ogromny taras tu mają. Aha, z drugiego pokoju też jest wyjście. Nie no, coś niesamowitego. I w rogu mają jeszcze taki słodki mikroogródek z palmą. Żyć nie umierać. Mówią, że kupią tutaj sobie basen na ten taras, więc jak tutaj będzie jeszcze basen, to ja po prostu w ogóle stąd nie wyjeżdżam. Mają dwa balkony, jeden ogromny taras tam, gdzie wam już pokazywałam, i jeden wychodzący mniejszy z kuchni, taki bardziej roboczy, ale też powiedziałabym całkiem duży. Tak się powinno budować mieszkania. Znowu bardzo świeci i znowu nic nie widzę, ale za nami jest morze, a tutaj naprzeciwko jest kościół, w którym siostra Cinzi brała ślub, bo jej e, mąż jest marynarzem. I właśnie dlatego mieli taką wspaniałą miejscówę. Byliśmy właśnie ze znajomymi na aperitivo i jak wiecie, ja nie piję specjalnie alkoholu, więc po jednym drinku uważam się za pijaną, <laughs> ale mam nadzieję, że przeżyję i jakoś wrócę do domu. A jeszcze dodatkowo taki drink przy trzydziestu siedmiu stopniach Celsjusza, no wyobraźcie sobie, jak to może na mnie podziałać, więc... ale jest okej. Więc wracamy do domu na kolację.
Dzisiaj od rana przyjechał ojciec chrzestny Cinzi i wykańczaliśmy tort na e, życzenia. Taki fake tort. E, potem robiliśmy, e, i to też wam chyba pokażę, bo zrobiłam urywek, taki krótki filmik. Robiliśmy rożki papierowe na ryż. A teraz idziemy, uwaga, uwaga, na ostateczną przymiarkę sukni ślubnej, no i żeby ją w końcu odebrać. Tak, a Cinzia niesie tutaj welon, a nice swimming suit. Um, <laughs>
Here we are, by the way.
oh, here.
Yeah.
Where? You mean? A! No i właśnie dotarłyśmy do salonu ślubnego, więc do zobaczenia za chwilkę. Usiadłyśmy na kawie teraz, sukienka zmierzona, trochę wam skłamałam, to nie jest jednak ostatnie przymierzenie, tylko będzie jeszcze jedno, bo teraz były przymiarki, musi być troszkę zwężona i dopasowana. A teraz po wszystkim usiadłyśmy sobie na kawie, której nie znałam. I Cinzia mi tutaj zaproponowała kawę, która, jak się nazywa? What's the name of this coffee?
Marocchino.
Marocchino. And Marocchino, uh, no. <laughs> Um, I'm mixing languages. Więc to jest Marocchino uh, i to jest kawa z nutellą, Nutella and milk, mleko.
Mm, yes, definitely milk.
Uh, yeah, and it's... Uh, I <laughs> a widzicie, mi się tak mieszają tu języki, ale Cinzi też. Cinzia mówi do swojej mamy po angielsku, mama nic nie rozumie. <laughs> Potem... Więc tak wygląda Marocchino. Malutkie, ale będzie bardzo dobre. Jesteśmy w Portoscuro i tutaj właśnie Cinzia mi mówi, że to jest tradycyjne miejsce, gdzie łapano kiedyś, już teraz to nie funkcjonuje, bo chyba jest za stare, ale tradycyjnie tutaj łapano tuńczyki i jest cała fiesta związana z łapaniem tuńczyka. Dobra, nie przejmujcie się tym, jak wyglądam, bo wydaje mi się, że wyglądam bardzo blado w tym świetle, ale pokażę wam ciekawochę, bo przygotowujemy teraz, zostało pięć dni do ślubu i przygotowujemy prezenty dla gości, które będą takim pakiecikiem cukierków, ale specjalnych cukierków, które się nazywają e, konfetti.
Yes.
It's the, that's the name. I can talk. Okej, po, um, <laughs> polski.
You?
Więc do, do torebeczki wkładamy cztery cukierki e, takiego podstawowego smaku konfetti z migdałami i piąty e, z jakimś konkretnym smakiem. To jest stracciatella, e, a te są po prostu pistacjowe i to są takie większe cukierki. I to jest tradycyjny prezent dla gości we Włoszech. Is it in the whole Italy? Or is it Sardinian?
Yes.
Okay.
Yeah, yeah.
Um, więc tradycyjny prezent dla gości, jeden z prezentów, jak mi mówi Cinzia, bo ma być jeszcze jakiś prezent, ale to jest Prezent tradycyjny na ślub, ale też może być na chrzciny albo na e, obronę, jak ktoś się, jak kończy ktoś studia. No i stwierdziłam, że zrobię jeszcze konkurs i do jednego z prezencików e, włożę polską krówkę e, i to będzie specjalna, specjalna edycja i ten, kto będzie miał krówkę, ten po prostu wygra. Pokazuję Wam opakowania, jakbyście chcieli kupić kiedyś i to są takie zwykłe po prostu migdały w cukrowej polewie. Zdecydowanie polecam z pistacjami. Kolejny dzień i kolejny projekt. Robimy teraz kokardki na samochód, więc mamy już cały koszyk i uwierzcie mi, to wcale nie jest tak proste, jak wygląda. Niektóre kokardki są trochę klepnięte, mają jeden sznureczek, nieważne, dużo do tłumaczenia, ale dobrze nam idzie, bo mamy już właśnie cały kosz. Hejo, teraz jesteśmy w drodze do Cagliari, jedziemy tam na wieczór, a po drodze zabraliśmy trochę rzeczy do ich nowego mieszkania, żeby już zrobić część przeprowadzki. I y, druga najważniejsza rzecz to wieziemy sztuczny tort, który jest tortem y, na życzenia, który będzie wystawiony na ślub. Podobno w Polsce też takie coś istnieje. Ja się jeszcze na ślubach nie znam. Y, tak, ale to i wieziemy do domu Niko. I taki jest plan. A potem idziemy na miasto. Więc zaczynamy kolejny dzień zwiedzania tutaj stolicy Sardynii. Zobaczymy, gdzie mnie guys zabiorą.
Wiadomo, da się veniva Castello.
Jedzie samochód, muszę zejść z drogi.
I think I've never been here. Or maybe once.
Oh, you haven't been here.
Not sure.
Okej, dzisiaj chyba uda się zrobić jakiś normalniejszy vlog, bo wybrałam się sama do Cagliari. Zresztą nawet nie wiem, czy dobrze wymawiam do końca tę nazwę, bo to jest chyba najtrudniejsza nazwa, jaką mogłam kiedykolwiek wymówić, ale do największego miasta tutaj Sardynii, bo Cinzia ma dzisiaj kosmetyczkę i inne rzeczy, do których mnie nie potrzebuje, które musi zrobić sama przed ślubem, więc stwierdziłam, że nie będę jej się pałętać po domu. Jeszcze jej siostra dzisiaj przyjeżdża. No i wybrałam się właśnie do miasta. Usiadłam sobie przed chwilą na śniadaniu, na jakimś croissancie i cappuccino, a teraz wybieram się na zwiedzanie i zabieram was ze sobą. Zobaczymy, co znajdziemy sami, bez przewodników. Zawsze to dobrze wychodziło, więc myślę, że i tym razem się uda. W zasadzie nie obraziłabym się, gdybym gdzieś tutaj znalazła jednak inne buty na wesele, bo te, które przywiozłam, mają trochę obśrupane korki w jednym miejscu i próbowałam to jakoś zniwelować lakierem do paznokci, <laughs> ale to chyba nie wygląda wcale lepiej. Chociaż dziewczyny mówią, że nie mam się przejmować i buty są zupełnie okej, no ale wiecie jak, jak to jest. Jak się wie, że coś jest nie tak, to się tylko na to patrzy. Więc hmm, Może uda mi się znaleźć jakieś buty, trzymajcie za mnie kciuki. Możemy się przejść tą piękną, małą uliczką, bardzo zieloną, a ja wam się wyżalę, czego brakuje mi we Włoszech. Otóż we Włoszech brakuje mi kawy. <laughs> Nie myślałam, że to będzie problemem. Oczywiście żartuję, to nie jest jakiś wielki problem, ale z chęcią napiłabym się mrożonej kawy rozmiaru venti ze Starbucksa. To jest coś, co jak już wiecie, bardzo lubię pić latem i to jest must. Ojeju, no patrzcie, jakie słodkie jest to przejście. Czy wy to widzicie? Ja chcę się tu przeprowadzić. Wracając do kawy, to jest dla mnie must latem. Duża, mrożona kawa. Jejku, ja to mogę na śniadanie, obiad i kolację pić i mi to nie przeszkadza. A oni tutaj, oczywiście skuter, przepraszam za hałas. A nie, nie skuter, jakiś śmieszny mini samochodzik. A oni tutaj espresso do śniadania i ewentualnie espresso po obiedzie, już więcej nie. Jak się dorwałam do Caffè Shakerato tutaj, czyli największej mrożonej kawy, którą można było dostać, wielkości serwowanej, to jest taki drink kawowy w zasadzie, serwowanej w takim kieliszku jak martini. To zamówiłam sobie trzy, na czwartą mi już nie pozwolili. Ale naprawdę, no Włosi, no jak wy możecie przeżyć bez dużej mrożonej kawy, to ja nie wiem. I mam nadzieję, że jednak znajdę tutaj coś, bo chyba Starbucksa nawet nie mają na Sardynii. Rozumiem, że mają o wiele lepszą kawę i znają się na jej parzeniu, ale no kurczę, mrożonej kawy nic nie zastąpi. Dobra, przestaję wam już marudzić. Ta uliczka jest tak słodka. Ludzie tutaj dbają o takie szczegóły. Patrzcie. Jestem zakochana w tym miejscu. No i jeszcze książki na wymianę. To jest dokładnie to, czego teraz potrzebuję, bo miałam za małą torebkę i spieszyłam się i nie wzięłam na to wyjście żadnej książki ze sobą, a widzę tutaj parę tytułów po angielsku. Marzenia się spełniają, naprawdę. Idę tu sobie i myślę, kurczę, przydałaby się jakaś książka. I proszę, domek z książkami, więc za chwilę coś wybieram. Uwaga, teraz wam objaśnię, jak wygrać życie. Jak jest upał i specjalnie nie chcecie co jeść, ale macie ochotę na lody. Iść do kawiarni albo lodziarni, poprosić o łyżkę, a potem iść do sklepu i kupić cały kubełek lodów. <laughs>